W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Wielkiej Synagogi w Tykocinie. Synagoga znajdująca się na Kaczorowie w Tykocinie przy ulicy Koziej 2, w sąsiedztwie Małego Rynku. Jest obecnie drugą co do wielkości i jedną z najstarszych synagog w Polsce oraz jedną z najlepiej zachowanych synagog z XVII wieku w Europie. Synagoga została zbudowana w 1642 roku na miejscu starszej drewnianej bożnicy. W XVIII wieku do narożnika północno-wschodniego dobudowano niską wieżę, która pierwotnie służyła jako więzienie dla Żydów. W latach 40. XIX wieku synagoga przeszła gruntowny remont. W XVII i XVIII wieku stanowiła wielki żydowski ośrodek intelektualny. Działało przy nim wielu znanych, szanowanych rabinów i talmudystów. Podczas II wojny światowej w 1941 roku hitlerowcy zdewastowali i ograbili wnętrze synagogi i urządzili w niej magazyny. Po zakończeniu wojny w synagodze na polecenie władz miejskich nadal znajdowały się magazyny, ale tym razem nawozów sztucznych. W 1965 roku w synagodze wybuchł pożar, który dopełnił dzieła niszczenia budynku. Spłonęła unikalna biblioteka i archiwa gminy żydowskiej, a pozostałe cudem uratowane księgi wyrzucono do pobliskiej rzeki. W latach 1974-1978 przeprowadzono gruntowny remont i konserwację synagogi. Od 1977 roku stanowi siedzibę Muzeum Kultury Żydowskiej w Tykocinie. Obecnie muzeum posiada bardzo bogatą ekspozycję judaików oraz innych przedmiotów związanych z kulturą żydowską. W głównej sali modlitewnej prezentowane są m.in. zabytkowe zwoje Tory nakryte koroną, tasy, tałesy, księgi, telifiny, hanukije, menory, besaminiki. W wieży urządzono pokój rabina oraz rekonstrukcję Seder Pascha, czyli Wieczerzy Paschalnej. W 1992 roku synagogę odwiedził prezydent Izraela Chaim Herzog.
Murowany budynek synagogi wzniesiono na planie kwadratu o wymiarach 18 na 18 metrów, w stylu barokowym i licznymi elementami późnorenesansowymi. Według niektórych źródeł wzorowana jest na warownej synagodze z Pińska z 1640 roku. Synagoga jest obecnie przykryta wysokim, łamanym dachem z czerwonej dachówki. Zastąpił on pierwotny dach zasłonięty wysoką attyką. W północno-wschodnim narożniku stoi w dolnej części kwadratowa, w górnej ośmioboczna niska wieża, mieszcząca pierwotnie więzienie dla Żydów. Z trzech stron przylegają niskie przybudówki, niegdyś sklepiki, domy nauki, przedsionki oraz babińce, z których kobiety mogły obserwować modły przez zakratowane okienka. Wewnątrz w głównej kwadratowej sali modlitewnej 18 na 17,6 metra, sięgającej 9 metrów wysokości, znajduje się popularne w polskich synagogach sklepienie dziewięciopolowe. W jej centralnym punkcie znajduje się bima, opierająca się na czterech masywnych filarach z bogatą renesansową dekoracją, zakończonych baldachimem stanowiącym strop, wewnątrz której znajduje się szulchan. Sala ma obniżoną posadzkę nawiązującą do słów psalmu: Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Do sali prowadzi wejście przez obszerny przedsionek, mieszczący niegdyś biura kahału i sąd gminny.
Na ścianach znajdują się barwne polichromie. Ich główny element dekoracyjny, obok ornamentów w kształcie wici roślinnych oraz lokalnych i egzotycznych zwierząt, to wielkie XIX-wieczne tablice z hebrajskimi i aramejskimi cytatami biblijnymi oraz tekstami modlitw. Na ścianie wschodniej znajduje się rzeźbiony w kamieniu, niezwykle bogato zdobiony manierystyczny Aron ha-kodesz i wielką nadstawą z koroną Tory w okrągłym medalionie, zasłonięty bogato tkanym nowym parochetem. Został ufundowany przez naczelnego rabina Polski Michaela Schudricha i Fundację Judaica. Dawniej synagogę i pobliskie budynki gminy żydowskiej otaczał arkadowy mur z bramą, który po wojnie nie został odbudowany. Przed wejściem do synagogi widać jeszcze fundamenty zniszczonych kamienic pochodzących z pierwszej połowy XVIII wieku. Synagoga jest obiektem, który stanowi wartość zabytkową. Została ona wpisana do Krajowego Rejestru Zabytków Nieruchomości.
Z synagogą związana jest legenda o rabinie, który przybył do Tykocina pod koniec XVI wieku i umieścił w wielkim żyrandolu amulety z wypisanymi modlitwami. Te amulety, według tradycji tykocińskiej, miały chronić Żydów od różnych nieszczęść. I wydarzył się kiedyś bardzo groźny wypadek. W czasie uroczystej modlitwy w Wigilię święta Jom Kippur, kiedy cała synagoga była wypełniona ludźmi, kobietami i mężczyznami, którzy wspólnie się modlili, a było pewnie z 1000 albo i więcej osób, urwał się nagle żyrandol. Zaczął spadać, wszyscy zaczęli krzyczeć, ale dzięki wstawiennictwu tego świętobliwego rabina żyrandol spadł w takim miejscu, że nikogo nawet nie ranił.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.